Hejo, jestem Hrfazasz, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I właśnie znaleźliśmy plik, który od razu wysłaliśmy do hakera. Ja sobie obrócę. Też możecie. Co to jest? Huch. No hej. No siema. Hejo, jestem Diego. No nic specjalnego. Mówię to całkowicie podświadomie, przykro mi. Niestety nie, on nie panuje nad tym. Kocham niespodzianki. Co to za niespodzianka? Aha, okej, to już niezła niespodzianka, z której się spodziewam. Okej, spoko. Ja jestem cierpliwy. Ja mogę poczekać. No właśnie. Diego, <laughs> nie stop. Nie, lepiej. No, to wolałbym o tym nie rozmawiać. Mam nadzieję, że się zamknie i nic nie zrobi. Jesteśmy. Welcome to Duskwood. Welcome. No witam w Duskwood. Sunset Rocks. Cokolwiek by to nie było. Tadam. Kupiłeś mi Duskwood. Kegw. Duskwood, posiadam Duskwood. Okej, mogę.
Co? Co za scam. I tyle. Nie dobra gra, tylko scam. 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 Zaraz wracam. Dobra, już jestem po krótkiej przerwie, niestety. Nie mam multimedia P. Nie mam multimedia packu. Ech, troszkę. Agresywny. Naprawdę. Gra. Zresztą mogę nawet. A w sumie nie, nie będę. Już po minigierce, która... Pomimo tego, że to... Dobra, musiałem na chwilkę zatrzymać nagrywanie. Bo ona nie do końca wie. <laughs> Haha. No co chodzi? Czy on już to wysłał, to na 100%. Oczywiście, że on to wysłał. Norman! Nie, nie będę z tobą gadał. Nie, znowu to. To jest moja reakcja w tym momencie. Mam już dosyć, naprawdę. Nie mogę sprawdzić swojego profilu prywatnego. Robi profil tak, żeby nikt nie mógł do ciebie pisać. Okej. To chyba nie było najlepsze. Okej, to chyba nie było to, co miałem powiedzieć. Tak jest w rzeczywistości. Prześlij zdjęcie bransoletki. Rozmawialiśmy kiedyś o bransoletce. A to i ona. Zamilkła. Milczy wzgardliwie.
Okej. Słucham. Tak, powiem. Okej. No widzę to. Dość. Tomasa. Tomas i Dan, albo Tomas i Richie pewnie. Oczywiście. Premium content. No mówiłem, że Tomas. Co? Po co mieliby się włamywać do twojego baru? No serio. No ja rozumiem, że możesz myśleć o sobie dość wysoko i myśleć, że masz <laughs> wysokie standardy. Nie. Ale na serio, co oni tam robią? Proponuję z nimi to wyjaśnić. Czekaj, czy oni... Nie. Ma dość czego? Też mam dość. Ale <laughs> trzeba znaleźć. On się nie znajdzie, powiem tyle. Już? Okej. Oni chyba naprawdę nie zdają sobie sprawy. Jessie powinna nawet zdać sobie sprawy, bo ona wiedziała, że w którymś momencie ona wiedziała, że haker to czyta. Ale nie, chyba ona chyba nie wie, że ja mam dostęp do wszystkich czatów. Tak wszystkich, wszystkich. Nie do wiary. I co teraz?
Nie, nigdy nie napisał. W jakim zaułku? W jakim zaułku? Wątpię. Dzieci, co? Nie. Tak, głównie tak. Co może by wykluczyli nas? Aha, nie to chciałem kliknąć. No, no. Tego nie wiem. Co może być w tym piwnicy? Dzieci, co? Nie, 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 nie. To jest piwnica do przechowywania aurory. Przechowują aurorę w piwnicy. Alkohol. No jakby. Krzesła zapasowe potrzebowali może? Diego. Mhm, oczywiście. A, czy ja mogę zadzwonić? Pog.
Hey, thank you for talking to me on the phone. I wanted to be home before it got dark. Oh man, unbelievable that Cleo and Thomas were going to break into that basement. I mean, what did those two think they were going to find? There isn't anything in there. And what if I would be unable to get a hold of them now?
What?
Does that mean Phil is seriously going to call the police? Damn, that would be the last thing we need.
Widzieliście to? What the hell? Guys.
To nie jest prawdziwy człowiek bez twarzy. On wyglądał inaczej. Ktoś się podaje za człowieka bez twarzy. Co ja mam zrobić? Chwilkę. Co to miało być? What the hell, guys? Co tu się wydarzyło właśnie? Okej, musimy to przetrawić, nawet nie będę tego wycinał. Ale on nie wyglądał jak człowiek bez twarzy, niby zawsze go widziałem w lesie, czyli po ciemku, ale on zdecydowanie nie wyglądał, jakby miał maskę konia. Tamten nie miał maski konia zwykle, chyba. Więc albo ktoś się... Ale wiecie co? Miał zasłoniętą całą twarz. W tym włosy. I to znaczy, że albo to był prawdziwy człowiek bez twarzy, tylko że to jest człowiek, który udaje i używa legendy dla swoich celów, albo nie, może powinienem do niego napisać. O koksie. Wszystko w porządku? Zadzwońmy. Nie odbiera. O, nie mogę FaceTime. Mogę się kliknąć? Chyba nie. Nic nie działa. Odbierz. Odbierz, proszę. Odbierzesz? Nie odbierze. Kuś. Film. Thomas? Clio? Nie, do Clio nie mogę napisać.
Daruj sobie Heidiego. Nie Heidieguj mi tu. Czego szukałeś w piwnicy Phila? What? What the heck? W tej chwili to nie ma znaczenia, ponieważ Phil w tej chwili dzwoni na policję. Dzwonię na policję. Dzwonię po policję. Pośpiesz się. Richie. Co Richie ma zamiar do mnie napisać? Nasz przyjaciel. Hmm? Dziwne. Ogólnie tak zachowywała się dziwnie, nic nie powiedziała, tylko się rozłączyła. No to jest zdecydowanie dziwne. No, niestety wiem. Dzwoniła do mnie wczoraj. Nawet nie wiedziałem, gdzie została zaatakowana. Tak, powinieneś. Już koniec, to ja się z wami żegnam. Ja jestem Hrfazasz i cześć.